Myślisz, że w średniowieczu ludzie kierowali się wyłącznie czystością i wstrzemięźliwością, że spędzali czas na modlitwie i unikali wszystkiego, co choćby z daleka pachniało seksem? Cóż, zapnij pasy, bo zaraz odkryjesz, że średniowieczna seksualność była tak dzika, tak dziwaczna i tak kompletnie odjechana, że współczesne aplikacje randkowe przy nich wyglądają jak szkółka niedzielna. Zaraz zanurzysz się w szokujący świat średniowiecznych praktyk seksualnych, które sprawiają, że pięćdziesiąt twarzy Greya wygląda jak bajka na dobranoc dla dzieci. Od uczt afrodyzjakowych z jądrami zwierząt po publiczne procesy o impotencję, gdzie mężczyźni musieli udowodnić swoją seksualną dysfunkcję przed sędziami. To, to są fakty, które kompletnie zniszczą wszystko, co myślałeś, że wiesz o ciemnych wiekach. Uwaga, spoiler! Nie były ciemne dlatego, że ludzie nie uprawiali seksu. Były ciemne przez to, co robili w trakcie seksu. Zacznijmy od jednej z najbardziej absurdalnych praktyk zalotów w historii – bundling. Wyobraź sobie, jesteś młodym mężczyzną w średniowieczu i rodzice znaleźli ci potencjalną żonę. Super czas na romantyczny wieczór, prawda? Błąd. Czas dać się zawiązać w worek i wrzucić do łóżka z kompletnie obcą osobą. Bundling był średniowiecznym odpowiednikiem nadzorowanej nocy spędzonej razem, tyle że znacznie bardziej niezręcznym i o dużo wyższej stawce. Młode pary były owijane razem w łóżku, w pełni ubrane, często z drewnianą deską włożoną pomiędzy nich, by zapobiec nieodpowiedniemu kontaktowi. Bo nic tak nie mówi romantyzm, jak spanie obok kogoś, kiedy kawał drewna oddziela wasze ciała. Ale tutaj robi się naprawdę szalone. To nie tylko było tolerowane przez rodziców, to było zalecane. Rodziny wręcz zapraszały kandydatów na mężów, aby spędzili noc owinięci razem z ich córkami, uważając, że to w jakiś sposób bezpieczny sposób na bliższe poznanie się. Jakby średniowieczni rodzice patrzyli na ideę randki z przyzwoitką i mówili: wiecie co, trzeba tu dodać więcej fizycznych ograniczeń i wspólnego ciepła ciała. Praktyka była tak powszechna, że produkowano specjalne worki do bundlingu, stworzono wręcz całe średniowieczne własne branże zbudowane wokół zapobiegania dotykaniu się ludzi, podczas gdy zmuszano ich do spania w tym samym łóżku. Dysonans poznawczy jest tu po prostu oszałamiający i niespodzianka. Niespodzianka, bundling wcale nie działał tak, jak zamierzano.
Zapisy historyczne pokazują, że wskaźniki ciąż wśród par praktykujących bundling były znacząco wyższe niż wśród par zalecających się w bardziej tradycyjny sposób. Okazuje się, że wsadzenie pełnych hormonów młodych ludzi do jednego łóżka, nawet z przeszkodami, wcale nie powstrzymuje natury przed działaniem. Kto mógłby się tego spodziewać, prawda? Najlepsze jest to, że przywódcy religijni tamtych czasów ciągle narzekali na bundling, nazywając go niemoralnym i niebezpiecznym, jednocześnie nie potrafiąc go powstrzymać, bo był tak głęboko zakorzeniony w kulturze wiejskiej. To jak średniowieczny odpowiednik rodziców próbujących zakazać mediów społecznościowych, teoretycznie możliwe, praktycznie nierealne. Średniowieczni ludzie traktowali powiedzenie jedzenie to miłość w absolutnie przerażający sposób. Nie mówimy tu o czekoladzie i truskawkach. Mówimy o wymyślnych ucztach stworzonych specjalnie po to, by wprowadzić ludzi w nastrój z użyciem składników, które dzisiaj skłoniłyby nas do wezwania sanepidu. Gwiazda średniowiecznej kuchni afrodyzjakowej? Jądra zwierząt. Konkretne. Jądra młodych byków, baranów i knurów. Uważane za absolutne kulinarne wzmocnienie seksualne. Średniowieczne książki kucharskie są pełne przepisów na kamienie. Tak nazywano jądra, bo widocznie średniowieczni ludzie byli zbyt dystyngowani, by mówić jaja. Przygotowywano je na każdy możliwy sposób. Pieczone, gotowane, smażone, mielone na proszek i mieszane z winem. Jeśli istniał sposób na przyrządzenie jąder, średniowieczni kucharze go znaleźli. Ale jądra to był dopiero początek. W menu afrodyzjaków można było znaleźć móżdżki wróbli, bo podobno jedzenie mózgu małych ptaszków miało poprawiać sprawność seksualną. Podawano dania z narządów rozrodczych różnych zwierząt, wierząc, że jedzenie płodności przyniesie płodność. To jak magia sympatyczna, tylko że z o wiele większą ilością podrobów. Handel przyprawami nie dotyczył tylko smaku. Chodziło o seks. Pieprz, imbir, cynamon i szafran uważano za potężne afrodyzjaki, co tłumaczy, dlaczego były warte swojej wagi w złocie. Średniowieczni ludzie płacili fortunę za to, co w praktyce było jadalną wiagrą. Bogaci możnowładcy urządzali wystawne uczty miłosne, gdzie absolutnie każde danie miało zwiększyć pożądanie i sprawność seksualną. I tu zaczyna się prawdziwa dziwność. Te uczty afrodyzjakowe często podawano na weselach.
Wyobraź sobie, że idziesz dziś na wesele i dostajesz siedem dań złożonych z genitaliów zwierząt i móżdżku. Wszystko po to, by młoda para miała lepszy seks w noc poślubną. Nawet tort weselny często przygotowywano ze składników takich jak orzeszki piniowe, migdały i miód. Nie dlatego, że świetnie smakowały razem, ale dlatego, że wszystkie uchodziły za środki pobudzające seksualnie. Średniowieczni medycy pisali wręcz szczegółowe traktaty o kuchni afrodyzjakowej, łącznie z konkretnymi przepisami i instrukcjami przygotowania. Zachowały się średniowieczne manuskrypty, które czyta się jak kulinarne podręczniki erotyczne z tytułami w stylu o wytwarzaniu nasienia i pokarmy zwiększające pożądanie. To nie były żadne zakazane publikacje z podziemia. To były oficjalne teksty medyczne studiowane przez uczonych i lekarzy. Obsesja na punkcie afrodyzyjnej żywności była tak skrajna, że niektóre składniki faktycznie zakazywano w okresach postu religijnego. Nie dlatego, że były niezdrowe, ale dlatego, że uważano je za zbyt pobudzające seksualnie dla ludzi, którzy powinni skupić się na sprawach duchowych. Jeśli myślisz, że poznanie przez rodziców twojej drugiej połówki jest niezręczne, spróbuj wyobrazić sobie pokój pełen możnych, którzy patrzą, jak tracisz dziewictwo. Witaj w średniowiecznej ceremonii pościelowej, gdzie prywatność nie tylko była niemile widziana, była wręcz nielegalna w przypadku małżeństw arystokratycznych. Logika stojąca za konsumpcją małżeństwa w obecności świadków była w średniowieczu całkiem prosta, choć kompletnie szalona. Małżeństwo nie było uważane za prawnie ważne, dopóki nie zostało skonsumowane. A ponieważ kontrakty małżeńskie często wiązały się z ogromnymi transferami ziemi, pieniędzy i wpływów politycznych, potrzebni byli świadkowie, którzy mogliby potwierdzić, że akt faktycznie miał miejsce. Bo nic tak nie mówi prawnie wiążąca umowa, jak goście weselni oglądający cię w trakcie seksu. Proces był równie skomplikowany, co upokarzający. Po ceremonii ślubnej para młoda była odprowadzana do sypialni w uroczystej procesji gości weselnych. Pannę młodą rozbierały kobiety z rodziny, a pana młodego mężczyźni, bo najwyraźniej średniowieczni ludzie wierzyli w striptease z podziałem na płeć. A potem następował główny punkt programu. Para kładła się do łóżka, a świadkowie, zazwyczaj wysocy rangą możni, duchowni i członkowie rodziny, stali wokół i patrzyli.
I to nie było tak, że ktoś zerknął tylko na chwilę, by upewnić się, że coś się dzieje. Świadkowie często zostawali do samego końca, czasem udzielając rad i zachęt w trakcie. Ale to jeszcze nie koniec. W niektórych przypadkach świadkowie po wszystkim badali pościel, szukając krwi jako dowodu dziewictwa panny młodej i potwierdzenia, że doszło do penetracji. Wyobraź sobie, że musisz zaprezentować swoje prześcieradło komisji sędziów, jakbyś składał dowód w sądzie. Technicznie rzecz biorąc, tak właśnie było. Najbardziej szalone jest to, że nie dotyczyło to wyłącznie królewskich ślubów. Każde małżeństwo wiążące się z istotnym majątkiem lub sojuszami politycznymi mogło wymagać konsumpcji w obecności świadków. Mówimy tu o tysiącach średniowiecznych par, które musiały przeżyć swój najbardziej intymny moment przy publiczności złożonej z krewnych i obcych ludzi. Niektóre pary próbowały obejść system, pozwalając świadkom czekać za drzwiami sypialni. Ale i to nie zawsze było akceptowane. Akta sądowe pokazują przypadki unieważnienia małżeństw, bo konsumpcja nie była odpowiednio poświadczona. W praktyce oznaczało to, że para musiała zrobić to jeszcze raz, tym razem pod właściwym nadzorem. Ta praktyka była tak znormalizowana, że średniowieczne podręczniki dobrych manier zawierały nawet instrukcje właściwego zachowania podczas ceremonii pościelowej, zarówno dla pary młodej, jak i dla świadków. Były przepisy mówiące, gdzie należy stać, co powiedzieć i jak długo patrzeć. Średniowieczni ludzie zamienili podglądactwo w oficjalną instytucję społeczną. Arystokraci w średniowieczu nie tylko uprawiali seks. Oni go planowali niczym posiedzenie zarządu korporacji z udziałem konsultantów astrologicznych i doradców religijnych. Mówimy o epoce, w której zajście w ciążę wymagało więcej przygotowań niż misja kosmiczna NASA. Średniowieczna obsesja na punkcie właściwego czasu poczęcia opierała się na połączeniu astrologii, medycyny i doktryny religijnej, co stworzyło najbardziej skomplikowany harmonogram robienia dzieci w historii. Pary konsultowały się z astrologami, aby ustalić najkorzystniejsze układy planet do poczęcia, bo najwyraźniej średniowieczni ludzie wierzyli, że gwiazdy naprawdę interesują się ich życiem seksualnym. Według ówczesnych tekstów medycznych najlepszy czas na poczęcie przypadał podczas przybywającego księżyca, gdy kobieta znajdowała się w stanie gorącej równowagi humoralnej, a określone planety były w korzystnym położeniu. Niektóre źródła zalecały czekanie na konkretne dni świąt danego świętego, wierząc, że dzieci poczęte w dni święte zostaną obdarzone wyjątkowymi cechami. Wyobraź sobie, że musisz sprawdzić trzy różne kalendarze, żeby ustalić, kiedy w ogóle wolno ci spróbować mieć dziecko.
Ale obsesja na punkcie czasu nie kończyła się na wyborze właściwego dnia. Średniowieczni medycy dawali szczegółowe instrukcje dotyczące najlepszej pory dnia, zazwyczaj północy, idealnych warunków pogodowych, ciepło i wilgotno, a nawet właściwego kierunku ustawienia łóżka, na wschód, w stronę wschodzącego słońca. Seks stawał się logistycznym koszmarem, wymagającym więcej przygotowań niż średniowieczne oblężenie. Metody wyboru płci dziecka były kompletnie absurdalne. Aby począć chłopca, zalecano uprawiać seks podczas przybywającego księżyca, a mężczyzna miał zawiązać lewe jądro. Tak, dobrze przeczytałeś, bo średniowieczni wierzyli, że chłopcy pochodzą z prawego jądra, a dziewczynki z lewego. Poziom ignorancji anatomicznej, który trzeba było mieć, by w to wierzyć, jest naprawdę zdumiewający. Rozważania religijne czyniły to wszystko jeszcze bardziej skomplikowanym. Kościół zabraniał seksu w niedzielę, środy, piątki, w czasie Wielkiego Postu, Adwentu, podczas menstruacji, ciąży, karmienia piersią oraz w około sto osiemdziesiąt trzy inne dni w roku. Średniowieczne pary musiały lawirować po polu minowym religijnych zakazów, żeby znaleźć dzień, w którym seks nie byłby uznany za grzeszny. Bogate rodziny zatrudniały wręcz specjalistów, mieszankę lekarza, astrologa i księdza, do tworzenia spersonalizowanych harmonogramów poczęcia. Tacy konsultanci do płodności analizowali horoskopy pary, historię medyczną i zobowiązania religijne, by wyznaczyć optymalne momenty na robienie dzieci. To tak, jakby średniowieczni ludzie wynaleźli aplikację do planowania ciąży, tylko z większą ilością przesądów i znacznie mniejszą ilością naukowej dokładności. Presja, by spłodzić dziedzica zgodnie z tymi skomplikowanymi harmonogramami, była tak ogromna, że niektóre pary podróżowały setki kilometrów, aby znaleźć się we właściwej lokalizacji podczas swojego optymalnego okna poczęcia. Bo najwyraźniej geografia również miała wpływ na sukces w robieniu dzieci. Średniowieczni ludzie zamienili bieliznę w relikwie religijne. I efekt był dokładnie tak dziwny, jak się spodziewasz. Mówimy o czasach, w których wybór bielizny mógł decydować o tym, czy będziesz mieć dzieci, a ubranie się wymagało konsultacji zarówno z księdzem, jak i z lekarzem.
Pas Wenus nie był tylko poetycką nazwą. To był prawdziwy pas, noszony w talii lub na biodrach, często wykonany z jedwabiu lub lnu, ozdobiony modlitwami, symbolami astrologicznymi lub magicznymi zaklęciami. Wierzono, że takie pasy zwiększają płodność, zapewniają bezpieczny poród i poprawiają sprawność seksualną. Ale pasy płodności to był dopiero początek średniowiecznych akcesoriów erotycznych. Kobiety nosiły specjalne amulety zawierające wszystko, od sproszkowanego rogu jednorożca, w rzeczywistości kieł narwala, po zmielone kamienie szlachetne, wszystko po to, by zwiększyć swoje możliwości rozrodcze. Niektóre amulety zawierały zapisane modlitwy lub wersety biblijne, bo najwyraźniej Bóg potrzebował pisemnych przypomnień o tym, w czym ma pomóc. Najdziwniejszym akcesorium płodności był kamień poczęcia, mały kamyk lub kryształ, który kobiety wkładały do bielizny podczas seksu, wierząc, że pomoże im zajść w ciążę. Różne kamienie miały dawać różne rezultaty. Szmaragdy dla chłopców, szafiry dla dziewczynek, diamenty dla bliźniąt. Średniowieczni ludzie myśleli, że mogą kontrolować genetykę za pomocą biżuterii. Mężczyźni nie byli pomijani w magicznej bieliźnie. Mieli własne akcesoria płodności, w tym specjalne pierścienie noszone na konkretnych palcach, amulet z części zwierząt, zazwyczaj jąder, bo średniowieczni mieli obsesję na ich punkcie, a nawet specjalnie poświęcone przepaski biodrowe, które rzekomo miały poprawiać sprawność seksualną. Kościół włączył się w biznes błogosławienia bielizny. Księża święcili pasy płodności, amulety poczęcia, a nawet prześcieradła, pobierając za to opłaty. To tak, jakby średniowieczni ludzie zamienili swoje życie seksualne w religijny abonament premium. Niektóre akcesoria płodności były tak skomplikowane, że wymagały instrukcji obsługi. Zachowały się teksty, które dokładnie opisują, jak nosić dany pas, jakie modlitwy odmawiać przy jego zakładaniu i co zrobić, jeśli przestanie działać. Średniowieczni ludzie stworzyli dział obsługi klienta dla magicznej bielizny. Najdroższe akcesoria płodności wykonywano z materiałów takich jak jedwab z Chin, złota nić czy kamienie szlachetne, co czyniło je luksusem dostępnym tylko dla bogatych. Biedni musieli zadowolić się domowymi wersjami z lokalnych materiałów, co tworzyło system klasowy oparty na jakości twojej magicznej bielizny. Wiara w te akcesoria była tak silna, że niektóre kobiety odmawiały seksu bez nich.
A niektórzy mężczyźni odmawiali współżycia z kobietami, które nie były odpowiednio wyposażone. Średniowieczni ludzie zamienili ubieranie się w warunek wstępny do uprawiania seksu. A jeśli myślisz, że współczesne rozwody są upokarzające, spróbuj udowodnić swoją dysfunkcję seksualną przed komisją złożoną z sędziów, ekspertów medycznych i przypadkowych obserwatorów z sali sądowej. Witaj w średniowiecznych procesach o impotencję, gdzie prywatność szła na stracenie, a godność była prawnie niedopuszczalna. Średniowieczne procesy o impotencję były opcją nuklearną w postępowaniach rozwodowych. Ponieważ Kościół praktycznie uniemożliwiał rozwód, oskarżenie męża o impotencję było jednym z nielicznych sposobów, w jaki kobieta mogła legalnie uwolnić się od małżeństwa. Ale udowodnienie impotencji wymagało czegoś więcej niż tylko twojego słowa. Wymagało pełnoskalowego prawnego śledztwa w twoje życie seksualne. Proces był absolutnie absurdalny. Najpierw para była badana osobno przez ekspertów medycznych, którzy sprawdzali ich genitalia pod kątem fizycznych anomalii. Potem przesłuchiwano ich pod przysięgą o historii współżycia, częstotliwości prób i szczegółach tego, co działo się lub nie działo w łóżku. Ale prawdziwym koszmarem był proces przez kongres. Tak, naprawdę tak to nazywano. Jeśli badania medyczne były niejednoznaczne, sąd mógł nakazać parze odbycie stosunku seksualnego pod nadzorem. Te sesje odbywały się w specjalnych pomieszczeniach, albo w budynku sądu, albo w wynajętych pokojach, gdzie eksperci medyczni i urzędnicy sądowi obserwowali przez wizjery lub zza parawanów. Para miała określony czas na wykonanie zadania, a jeśli mężczyzna nie potrafił osiągnąć lub utrzymać erekcji, małżeństwo mogło zostać unieważnione. Niektórzy próbowali oszukać system, używając różnych metod wspomagających, średniowiecznej wiagry z ziół, części zwierząt lub magicznych mikstur. Akta sądowe pokazują przypadki, w których mężczyzn przyłapywano na próbie przemycenia afrodyzjaków do sali, co kończyło się jeszcze bardziej upokarzającymi kontrolami, by upewnić się, że nie korzystają ze sztucznej pomocy. Najbardziej szalone jest to, że te procesy mogły trwać miesiącami, a nawet latami, z wieloma nadzorowanymi próbami przed wydaniem wyroku. Niektóre pary musiały występować przed sądem dziesiątki razy, bo najwyraźniej średniowieczni sędziowie wierzyli w dawanie ludziom wielu szans na udowodnienie swojej sprawności seksualnej. Kobiety, które wnosiły oskarżenie o impotencję, też przechodziły swoje upokorzenia, musząc udowodnić, że są chętne i zdolne do seksu, co często obejmowało intymne badania i szczegółowe pytania o ich reakcje seksualne.
Zakładano bowiem, że jeśli mężczyzna nie działa, to może być wina kobiety, bo nie była wystarczająco atrakcyjna lub entuzjastyczna. Społeczne konsekwencje takich procesów były druzgocące. Niezależnie od wyniku wszyscy uczestnicy stawali się tematem plotek i publicznego pośmiewiska. Niektórzy mężczyźni woleli po prostu przyznać się do impotencji i przyjąć status nieważnego męża, niż przechodzić przez publiczne testy. A teraz fakt, który zwali cię z nóg. Średniowieczny Kościół nie tylko tolerował prostytucję. On prowadził największy proceder handlu seksem w Europie. Mówimy o instytucji, która głosiła czystość seksualną, a jednocześnie potajemnie czerpała zyski z najstarszego zawodu świata. W dwunastym wiecznym Londynie dzielnica Southwark miała osiemnaście licencjonowanych domów publicznych, w których pracowało ponad tysiąc prostytutek. A kto był właścicielem tych domów publicznych? Biskup Winchester. Udział Kościoła w prostytucji nie był jakimś tajnym, bocznym interesem. Przywódcy kościelni twierdzili, że prostytucja to konieczne zło, które zapobiega gorszym grzechom, takim jak gwałt, cudzołóstwo czy homoseksualizm. Więc postanowili ją regulować i czerpać z niej zyski, dokładnie jak dzisiejsze rządy. Model biznesowy był genialny w swojej hipokryzji. Kościół nie mógł oficjalnie aprobować prostytucji, ale w prawie kanonicznym nie było nic, co zabraniałoby im pobierać czynsz od właścicieli burdeli. Średniowieczne domy publiczne działały według ścisłych kościelnych regulacji. Prostytutki musiały przestrzegać kodeksu ubioru, pracować w określonych godzinach i mieszkać w wyznaczonych dzielnicach. Zabraniano im pracy w święta religijne, nie mogły bez powodu odmawiać klientom i musiały poddawać się regularnym badaniom lekarskim. Finanse były złożone i wysoce wyzyskujące. Prostytutki płaciły czynsz właścicielom burdeli, ci płacili właścicielom nieruchomości, a ci z kolei odprowadzali podatki do kościoła. Była to piramida finansowa z pracownicami seksualnymi na samym dole i biskupami na samym szczycie. Najbardziej absurdalne jest to, że Kościół używał zysków z prostytucji do finansowania działalności religijnej. Pieniądze zarobione na seks biznesie przeznaczano na budowę kościołów, utrzymanie klasztorów i organizację religijnych festiwali.
Średniowieczni ludzie finansowali swoje zbawienie pieniędzmi z grzechu. System był tak zakorzeniony, że gdy reformatorzy próbowali zamknąć kościelne domy publiczne, napotykali ogromny opór zarówno ze strony władz religijnych, jak i świeckich. Zbyt wiele osób zarabiało zbyt dużo pieniędzy, aby pozwolić, by moralność przeszkodziła w zyskach. Kościelne imperium prostytucyjne przetrwało przez całe stulecia, kończąc się dopiero wtedy, gdy reformatorzy protestanccy i zmieniające się normy społeczne uczyniły tę hipokryzję zbyt oczywistą, by ją ignorować. Ale przez setki lat instytucja, która twierdziła, że reprezentuje wolę Boga na ziemi, prowadziła proceder handlu ludźmi, który mógłby zawstydzić współczesną przestępczość zorganizowaną. Średniowieczne metody antykoncepcji były tak dziwaczne, tak niebezpieczne i tak kompletnie nieskuteczne, że współczesna antykoncepcja wydaje się cudem nauki. Zacznijmy od klasyki – jądra zwierząt. Bo najwyraźniej średniowieczni ludzie myśleli, że rozwiązaniem każdego problemu seksualnego są genitalia zwierząt. Kobiety nosiły na szyi woreczki z jądrami łasicy, wierząc, że to zapobiegnie ciąży. Logika była taka, że skoro łasice uważano za seksualnie rozwiązłe, ale mające małe mioty, to ich narządy rozrodcze przekażą ludziom tę kontrolowaną płodność. Ale biżuteria z jądrami to był dopiero początek. Średniowieczna antykoncepcja obejmowała picie mikstur z absolutnie wszystkiego, od sproszkowanych jąder bobra zmieszanych z winem, przez rozpuszczone w wodzie żelazo w proszku, po mikstury z zawartością rtęci. Tak, tego trującego metalu. Niektóre kobiety zatruwały się w próbie uniknięcia ciąży, co technicznie działało, bo martwe kobiety nie zachodziły w ciążę.